Dostałem w pracy zadanie. Muszę zrobić trzy ładne zdjęcia. Szerokie, bliskie i detal. Nie, mam dość. Te ładne zdjęcia zrobiłem tym. Przedstawiam Wam Huawei P30 Pro. Telefon z aparatem, czy może aparat fotograficzny z funkcją dzwonienia? Aparat fotograficzny to ten element Huawei P30 Pro, przez którego, <laughs> nomen omen, pryzmat, ten telefon będzie oceniany. Do głównego jasnego obiektywu 1.6 i szerokiego ze światłem 2.2 dołącza trzecie oczko, pozwalające dzięki peryskopowej konstrukcji na optyczny zoom razy 5, ekwiwalent 125 mm rury i praktycznie bezstratny hybrydowy razy 10. Warunkiem jest dobre oświetlenie. W przeciwnym przypadku automatyka zdecyduje się na zbliżenie cyfrowe. No i mamy oczywiście sztuczną inteligencję, dostosowującą parametry ekspozycji, wiedzącą, że kot to kot i robiącą dzięki czwartemu obiektywowi aparatu fajne, naturalne rozmycie. Piksele głównej matrycy są niczym film o czułości prawie 409 tysięcy ISO. Nie wierzycie? Te zdjęcia robiłem w ciemności, czasami nawet całkowitej. Do selfików, <laughs> nie tylko z dziećmi, mamy dużą 32-megapikselową matrycę. Myśleliście, że będę tylko słodził? Otóż nie. Huawei P30 Pro jest piekielnie śliski. Widziałem już kilka sztuk, których estetyka przegrała z grawitacją. Materiały, spasowanie, tu nie mam uwag, jest świetnie, jak zawsze wysokiej jakości aluminium i szkło, ale też praktycznie taka sama bryła jak rok temu. W kwestii wyglądu jest klasa, ale o rewolucji nie ma mowy. Czytnik w ekranie w P30 Pro, w odróżnieniu od tego w Mate 20 Pro, na który narzekałem, daje radę. Jedyny minus to fakt, że jest to urządzenie optyczne, nie ultradźwiękowe, więc przy odblokowaniu w nocy robi się niezła żarówa. Sam ekran, to pewne zaskoczenie w erze QHD, jest w rozdzielczości Full HD. Jednak mnie to nie przeszkadza ani na co dzień, ani w oglądaniu seriali, choćby dlatego, że panel wspiera HDR. Co jest najważniejsze w dzisiejszych smartfonach? No oczywiście bateria. Dzień bez ładowania? Bez problemu. Bywa, że gdy układamy się do snu, zostaje jeszcze kilkadziesiąt procent baterii. Huawei nie oszczędza na ogniwie. To 4,2 Ah, a zarządzanie nim w Androidzie 9 w mojej opinii jest bliskie perfekcji. Dla osiągów, o których mówiłem, wcale nie musimy przesadnie oszczędzać urządzenia, a uprzednio naładujemy je do 70% w 30 minut. Wydajność? Kirin 980, 8 rdzeni, 8 GB RAMu. To nie ma prawa zwolnić. No i najnowsze EMUI z szeregiem aktywności dziejących się w tle, pomagających nam, czasami bez naszej wiedzy, w jeszcze efektywniejszym i jeszcze szybszym korzystaniu z naszego urządzenia.
Na niskiej półce decyduje cena, na średniej wydajność. Smartfon z najwyższej półki, często za przeszło 1000 euro, musi mieć to coś. Jakość wykonania, płynność działania, idealny ekran. To ma każdy flagowiec, ale takiego aparatu jeszcze nie było.